Dobra, jesteśmy. To jest takie coś. Ja będę to... Nie!
Najgorszy ten.
To nie! Kurde, kamera. To działa, nagrywa normalnie. Siema ludziska. <laughs> Jestem cały mokry. Też koleś mnie leje. <laughs> Co ja teraz robię? Ale mam spodnie z tyłu suche. Z tyłu jestem suchy. Ale czemu mam mokre?
Dlaczego w to najgorsze wszedłeś?
Nie, bo to z tamtej strony mnie lało. Wszystko mam mokre. <laughs> A ja sprawdziłem, wodoodporna mamuś jest, mówię prawdę, no. Kamera wodoodporna, hasza GoPro. Jak mi jest zimno. Chyba idę do stroju Lego się założyć, się przytulić. Już.